Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o hitach z Pepco. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Myślę, że nie tylko ja, ale Wy również bardzo lubicie ten sklep. Jest to sklep, w którym można znaleźć naprawdę bardzo dużo rzeczy w super cenach. Nie wszystko, no bo zdarzają się też buble, ale jest dość sporo perełek i bestsellerów, które ułatwiają życie, które pozwolą na przykład w dobrej cenie udekorować jakąś imprezę, urodziny dziecka. Możemy tam kupić przeróżne zabawki, rzeczy na wakacje, dekoracje w domu, rzeczy do sprzątania, ubrania, obuwie i inne wiersze. Dzisiaj Wam wszystko pokażę, co jest warte zwrócenia na siebie uwagi i rzeczywiście u mnie się sprawdza i mi się przydaje. Pierwszym takim bestsellerem jest kubek. Kubek w regularnej cenie kosztuje mniej więcej dwa złote, nawet mniej niż dwa złote. Ja ostatnio nawet na przecenie widziałam za pięćdziesiąt groszy ten kubek. To jest taki, można powiedzieć, słoik w kształcie kubka z nakrętką. Do tego mamy do kompletu taką słomkę. Słomka jest wielokrotnego użytku, bo jest plastikowa, ma tutaj nawet taką blokadę. Świetnie się sprawdza, żeby podać lemoniadę, można zrobić jakąś wodę smakową. Na przykład tutaj bardzo często też przygotowuję owsiankę na noc i to można fajnie podać, jakiś smoothie, jakiś koktajl, galaretkę nawet z jakimiś tam różnymi kolorowymi poziomami. Jest dość sporo wariantów, nawet na tacy takie cztery kubeczki wyglądają rewelacyjnie. Cena, no i zastosowanie oczywiście. Zostając przy takich dekoracjach na imprezę, to myślę, że warto jest tam zwrócić uwagę, jeżeli robimy przyjęcie dla dzieci, na różne gadżety, różne wzory, bardziej dziecinne, można powiedzieć, warianty, ale także dla dorosłych, jakieś garden party. Tych kubeczków jest tutaj dwanaście, one kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale są też gładsze, chyba za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam, albo takie totalnie gładkie, albo na przykład całe różowe z jakimś złotym napisem czy dekoracją i one wydaje mi się, że wtedy kosztują dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale warto jest coś takiego sobie zakupić, zwrócić po prostu na to uwagę i jeżeli organizujecie jakieś przyjęcie, to tam się wybrać. Takiego kubka, czapeczki. Na przykład tutaj mam z unicornem, no bo moje dziecko ostatnio miało urodziny, uwielbiam unicorny. Talerzyki plastikowe, czy papierowe, też są plastikowe, ale ja akurat na, tylko kupuję papierowe. Różne znowu wzory. Tutaj jest do kompletu, tak jak widzicie. Słomki. Słomki papierowe są za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, tych słomek jest dwadzieścia cztery, są różne kolory, różne rodzaje. Ja akurat najczęściej biorę w paski, bo one mi się najbardziej podobają. Są złote, srebrne, zielone, niebieskie, różowe, amarantowe i każdy kolor praktycznie, jaki sobie jesteście w stanie wymyśleć. Myślę, że to też jest fajny element dekoracji, bo można stawić w jakimś takim szklanym kubku i przewiązać wstążką ten kubek i już mamy fajną dekorację, albo zrobić lemoniadę.
W jakichś wysokich szklankach to nie musi być koniecznie akurat ten kubek, słoik, nie wiem nawet jak to nazwać. Do tego oczywiście wszelkiego rodzaju gadżety do tortów, balony, do dekoracji, świeczki. Tak jak widzicie, te świeczki kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, są zwykłe świeczki, są też takie z napisami Happy Birthday i są też takie świeczki, ale to rzadko się zdarza, słuchajcie, takie świeczki, które wybuchają. Zdarza się, że są, ale ja nigdy nie mogę na nie trafić, kiedy właśnie szukam świeczek. Dlatego jak już znajdę jakieś świeczki w Pepco typu właśnie Happy Birthday, bo najczęściej jak jestem i czegoś potrzebuję, akurat docelowo, nie wiem, idziemy na jakąś imprezę i ktoś mnie prosi, żebym przyniosła świeczki, to są zwykłe świeczki, więc jak tylko widzę, że jest coś z napisem, to, to biorę na zapas. Serwetki, oczywiście moje ukochane. Ja przywiązuję do tego dość dużą wagę i u mnie zawsze są serwetki po prostu na stołach, czy jak myjemy śniadanie, obiad, kolację, czy jak przychodzą goście, to uważam, że serwetki to jest taki fajny element dekoracji do wszystkiego. Zawsze jakiś taki ekstra dodatek. Ja mam małe dzieci, więc u mnie takie serwetki materiałowe nie zdają egzaminu, bo bym musiała non stop prać, dlatego stawiam na razie na papierowe. One są na ogród i do domu dobre. Te akurat kosztują dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, jest ich dwadzieścia sztuk, czyli czternaście groszy za sztukę. Natomiast jest też więcej serwetek, chyba trzydzieści sztuk i one kosztują wtedy też dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale gładkie. Zdarza się, że są serwetki za pięć złotych, cztery czterdzieści dziewięć, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to są już takie, można powiedzieć, bardziej tłoczone serwetki. Często na święta wielkanocne czy Boże Narodzenie. Zamykając ten temat dekoracji, to przeróżne torebki na prezenty. Są w dobrych cenach, wszelkiego rodzaju bohaterowie, dla chłopców, dla dziewczynek, dla dorosłych, na święta wielkanocne, Boże Narodzenie, na wakacje, no co tam chcecie. Od myślę, że złotówki do czterech złotych, w zależności od rozmiaru kosztują. Kolejny dział to rzeczy do domu. Ja uwielbiam wszelkiego rodzaju wazony i naczynia z Pepco. To jest naczynie, które już znacie i ma zastosowanie wielofunkcyjne, bo może być świecznikiem na stół, można tutaj wsadzić świeczkę, może być wazonem, może być jakąś dekoracją, na przykład na święta Bożego Narodzenia czy na Wielkanoc możemy tutaj upchnąć różne jajeczka czy bombki. Kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, las w słoiku, no wszystko tutaj można wsadzić, co tylko sobie życzycie. I takie dwa wielkie naczynia na stole mogą, tak jak mówię, pełnić funkcję świecznika czy wazonu. Ostatnio tutaj wsadziłam bez i wyglądało to obłędnie. Są oczywiście też mniejsze wazoniki, jakieś lampiony, jakieś koszyczki do ogrodu rzeczy, zależy już od Waszych preferencji. Ja bardzo lubię te dzbanki do herbaty. To są takie dzbanki, które kojarzą mi się trochę z moim dzieciństwem. Herbata przepysznie w nim smakuje. Niestety, ale one się mi akurat osobiście dwa już zbiły, ale dlatego, że ja nie byłam do końca ostrożna. Po prostu tak Walnęłam o coś i pękło. Natomiast one są w dobrej cenie, też kosztują mniej niż dwadzieścia złotych. Chyba wydaje mi się, że czternaście złotych. Nie jestem do końca pewna, na pewno mi pomożecie. Możecie zostawić w komentarzach, ale są różne kolory i rzeczywiście jest to bardzo fajny gadżet w kuchni, przydatny. Kubki wszelkiego rodzaju też w dobrych cenach. Można znaleźć w tym dziale porcelany w Pepco. Ramki tak samo, różne rodzaje, większe, mniejsze, takie bardziej rustykalne, bardziej wakacyjne, dziecięce, bardziej eleganckie. Ta akurat kosztowała trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Rzeczy do kuchni, tematycznie na święta, czy deski do krojenia, drewniane, plastikowe, jakieś pojemniki. No i oczywiście moje ulubione pudełka. To są pudełka do organizacji. Ja tutaj wiele rzeczy różnych przechowuję, bo mam tych pudełek parę. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, akurat ten rozmiar. Fajnie to się zamyka, na pewno są tańsze niż w Ikei. Ja tutaj a to przechowuję rzeczy do paznokci, a to do hybryd, a to jakieś zabawki, a to jakieś Lego, a to przeróżne na przykład rzeczy do ogrodu, można makijaż przechowywać. Są też takie mniejsze pojemniki bez przykrywki, z przegródkami na przyprawy, bardzo fajne. No i oczywiście sprzątanie, to jest kolejna rzecz, którą bardzo lubię w Pepco kupować. Gadżety do czyszczenia, na przykład są takie szmatki. Te szmatki kosztują pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i uważam, że są bardzo fajne, bo tych szmatek jest tutaj cztery w tym opakowaniu akurat. Owym są przeznaczone do różnych rzeczy, na przykład do szkła, uniwersalna, do łazienki, do wnętrza. Jest tam taka jedna szmatka do luster, są tam worki na śmieci, po które też często sięgam, tylko lubię te z taśmą ściągającą i nie zawsze tam z taśmą akurat są, czy jakieś torebki strunowe, czy jakieś woreczki do lodu. Nie wiem, czy dokładnie to opakowanie jest z Pepco, nie jestem pewna, ale są na pewno tam takie opakowania. No te szmatki są rewelacyjne, tak jak mówiłam, są w świetnej cenie, bo to jest złoty czterdzieści dziewięć za szmatkę, czyli sześć złotych za cztery szmatki. No i oczywiście też można pojedyncze kupić, są tam zmywaki, ale zmywaki mam już w użyciu i nie chcę Wam pokazywać. Wszelkiego rodzaju rzeczy dla dzieci, jakieś zabawki, książeczki. Te bańki są moim zdaniem sezonowe, jeżeli dobrze pamiętam, one kosztują cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za dwie sztuki. Są w różnych kolorach i dla chłopców, i dla dziewczynek i są takie mniejsze. Te bańki moim zdaniem są przez cały rok, jeżeli dobrze kojarzę, są za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy sztuki. Tutaj jest jakaś tam gra, czy zabawki, oczywiście to już o tym nie wspominam, ale różne karty, gry planszowe, jakieś takie rzeczy do D I Y, cekiny, naklejki, oczka. Jak jest Halloween, to są jakieś tam z dyniami, jak są święta, jak jest Wielkanoc, są króliki, jakieś tam brokatowe, niebrokatowe, wszelkiego rodzaju, oczywiście ubranka, gadżety, no to okulary. Dzieci lubią takie różne kolorowe czapki dla dzieci, też w dobrej cenie. Często są przeceny dla takich maluchów, no bo przecież dzieci bardzo szybko rosną, więc to też bez sensu czasami im kupować jakieś nie wiadomo jak drogie rzeczy, spodenki. Te koszulki akurat wyczaiłam, słuchajcie, na przecenie, to kosztowało dwa złote.
Jeszcze nie spotkałam się z moją koleżanką, no bo był okres dość specjalny i nie mogliśmy się za bardzo zobaczyć, bo jej się urodziła niedawno dzidzia. To jest na osiemdziesiąt dziewięć dwanaście, więc myślę, że jeszcze będzie ok. Albo taka koszulka, ona też kosztowała dwa złote, to był taki koszyk za dwa złote, więc można w super cenie takie rzeczy wyczaić. To też kosztowało dwa złote, ale najpierw kosztowało... Hmm. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No śliczne rzeczy, naprawdę śliczne. Czy skarpetki, czy jakieś kapcie. Ja uwielbiam na przykład, to wiecie, ja ostatnio byłam w poszukiwaniu tych kapci. To są kapcie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Balerinki bardzo fajne w różnych rozmiarach, czy dla kobiet, czy dla dzieci. Są oczywiście kapcie, też takie klapki, jak lubicie, skarpety, stópki, jakieś majtki, jakiś kostium, jakieś szlafroki, dekoracje. Ja to kupiłam, słuchajcie, za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To może być super rzecz dla chłopca do dekoracji pokoju chociażby. Oczywiście w tym okresie teraz mamy bardzo dużo rzeczy na wakacje, czy to są jakieś materace. Ostatnio widziałam na przykład dmuchany basen za siedemdziesiąt dziewięć złotych, taki wielki, jakieś kółka, rękawki, chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć takie ręczniki kąpielowe. Mnóstwo wzorów, rodzajów, wielkości, czy zwykłe ręczniki, czy są obrusy, czy są zasłony. To już wszystko zależy od Waszych potrzeb, jakieś tam podkładki pod talerze na stół, dekoracje, jakieś tam wazoniki z kwiatami sztucznymi, świeczniki, świeczki też są. Nawet widziałam raz w ogóle świeczkę o zapachu świeżej bawełny. Co prawda to było na święta Bożego Narodzenia, ale myślę, że takie rzeczy wracają i na pewno będzie można je spotkać. Do grillowania są takie lampiony do ogrodu, które można sobie powiesić i nie tylko do ogrodu. W Pepco jest bardzo dużo różnych takich drobnych rzeczy, które ułatwiają życie. Ja między innymi, jak jestem w Pepco, zawsze kupuję te chusteczki. One są w rewelacyjnej cenie, bo kosztują złote czterdzieści dziewięć za piętnaście sztuk w różnych kolorach są te opakowania i mieszczą się do torebki, ja je mam w samochodzie, moje dzieci w plecaku, także można je zabrać ze sobą bez problemu i świetnie mi służą do dziś. Rolki, to też jest fajna sprawa, wkłady można w bardzo dobrej cenie kupić. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do czegoś przydał. Jeżeli macie jakieś swoje bestsellery i rzeczy, które polecacie, koniecznie dajcie znać i podzielcie się nimi w komentarzach. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.